Hej, ja jestem Gaks, a w tym filmie pokażę wam najlepszego gracza z każdego większego teamu w Fortnite. Zaczynajmy. Więc na pierwszy ogień idzie Team Liquid. Liquid ma naprawdę niezły skład, z zawodnikami takimi jak Stretch, Fever, Riversun, Scented czy Mitro. Jednak ja postawiłem na Stretcha, który jest obecnie w mega formie i jest jednym z najlepszych graczy na świecie w tym momencie. Stretch wygrał ostatnio następujące turnieje: Lucky's Trio Cup, Champion Trio Cash Cup tydzień pierwszy sezon trzeci, DreamHack Open July, Fortnite Champion Series Chapter dwa Season trzy Qualifier i zajął drugie miejsce na Champion Trio Cash Cup sezon czwarty tydzień pierwszy i tydzień później na tygodniu drugim tego samego turnieju. Także naprawdę niszczy pozostałych na ten moment. Następna drużyna to FaZe, dla której grają takie grube ryby jak Mongraal, Dubs czy Mega. Jednak mój wybór padł na Kyla Jacksona, urodzonego w Kent w Anglii, czyli na Mongraala. Mongraal wygrał mnóstwo pieniędzy przez całą swoją karierę i o ile w ostatnim czasie nie było o nim tak głośno, to dalej wystarczy mu jeden wybijający jego formę turniej, żeby wrócił do sytuacji z pierwszego rozdziału i był wręcz najlepszy na całej scenie. Kolejny zawodnik dominuje w N R G i jest to nie kto inny jak Benjyfishy. Tu w sumie nie muszę wiele mówić, bo pomimo, że N R G to chyba najmocniejszy team na świecie, bo poza Benjim mają tam takich graczy jak Clix, Epic Whale, Ronaldo czy Unknown, także jest to mega mocna ekipa. Ale no ze względu na ogólną karierę i stabilność jego formy postanowiłem właśnie Benjiego tu umieścić. Chociaż jak mówię, to była bardzo ciężka decyzja, bo wszyscy tam są na najwyższym możliwym poziomie. Czwarty już na ten film team to one hundred Thieves i od nich zastanawiałem się nad Arkamem i mister Savage'em, jednak postanowiłem dać tutaj mister Savage'a, czyli trio teammate'a Benjyfishy'ego. Gość też jest jednym z najlepszych na świecie oraz kiedyś grał również w N R G. Teraz jednak gra właśnie dla one hundred Thieves i myślę, że prezes tej drużyny jest z tego mega zadowolony, bo robi on tam w sumie wielkie zyski. mister Savage, podobnie jak Mongraal, wygrał mnóstwo pieniędzy w ciągu swojej kariery i moim zdaniem jest najbardziej skillowym graczem w one hundred Thieves. Tak w ogóle to udało mi się go zabić na Mongraal Cupie sezon temu. Możecie zobaczyć film z tego. Wyświetla wam się teraz w prawym górnym rogu ekranu. Piąty gracz jest z Build by Gamers, u których najlepszy jest Bucky. Bucky był jednym z najbardziej stabilnych prosów w sezonie trzecim, zaczynając E M A T G G Cup, potem zajmując piąte miejsce na DreamHack Open July N A East, następnie zaledwie trzy dni później zajął on trzecie miejsce na Champion Trio Cash Cup Chapter dwa Season trzy Week dwa, potem zajmując dwa drugie miejsca na Fortnite Champion Series Qualifier jeden i na Champion Trio Cash Cup tydzień trzeci.
Oraz na koniec sezonu zajmując kolejne trzecie miejsce na Champion Trio Cash Cup tydzień czwarty. A tych turniejów i dobrych miejsc było jeszcze więcej, ale nie chciałem mu poświęcać tyle czasu tego filmu, więc po prostu zaufajcie mi. Buck jest najlepszy w B B G. Szósty zawodnik reprezentuje Team T S M. T S M w swojej ekipie ma takich graczy jak Saf, Macwood, Kanada czy Zexrow. Jednak mój wybór padł na tego trzeciego, czyli na Kanadę. Wybór był dosyć ciężki, bo jednak macie tam Safa, który wygrał duo F N C S w regionie N A, czy takiego Zexrowa, który też jest mega kozakiem i ma ogromnego skilla. Jednak uznałem, że Kanada, który jest jednym z najmądrzejszych i najmocniejszych graczy na turniejach solo w historii Fortnite, będzie moim wyborem. Z jego ostatnich osiągnięć to zajął on drugie miejsce w turnieju solo F C S Chapter dwa Season trzy Heat dwa oraz na Champion Trio Cash Cup w sezonie czwartym, tygodniu trzecim. Również zajął drugie miejsce. Wygrał też E M A T G G Cup razem z wcześniej wspomnianym Buckim w jego trio. Siódmy team to polski team, czyli AGO, u których najlepszy jest Jakub Budnicki, czyli Czajnik. Z jego ostatnich osiągnięć to zajął on pięćdziesiąte pierwsze miejsce na DreamHack Open August Europe. AGO to kiedyś był dosyć mocny team. Mieli w końcu takich graczy jak między innymi Jarkos, który był na World Cupie. Ale teraz większość z tych najlepszych odeszła i według Fortnite Esports Wiki reprezentuje ich poza Czajnikiem tylko D A F, który od dwa tysiące dziewiętnastego roku nie osiągnął żadnego poważnego sukcesu w żadnym turnieju. Także wybór był dosyć oczywisty. Oraz przyszedł czas na ostatni team, czyli Sentinels z Highskyem czy Aspektem. Jednak u nich najlepszy jest nie kto inny jak zwycięzca jedynego World Cupa w historii, czyli Bugha, który ostatnio między innymi zajął drugie miejsce na DreamHack Open September, czy również drugie miejsce na F C S Chapter dwa Season trzy Qualifier dwa. Ogólnie jest jednym z najbardziej utytułowanych graczy w historii i wygrał najwięcej pieniędzy ze wszystkich graczy świata, więc byłbym głupi, gdybym takiego gracza tutaj nie umieścił. Okej, to by było już na tyle. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i dajcie suba, jeżeli jeszcze go na tym kanale nie daliście. To są osoby, które napisały hashtag edit pod poprzednim filmem. Macie ich teraz na ekranie. Jeżeli ty chcesz znaleźć się w następnym filmie, to napisz w komentarzu hashtag team, bo to właśnie o profesjonalnych esportowych teamach był dzisiejszy filmik. Dzięki wielkie za oglądanie do końca. Życzę wam, abyście mieli super dzień. Cześć!